10 ciekawostek o borsukach. Zacznijmy od tego, że borsuki kochają dżdżownice. Tak, borsuk europejski należy do zwierząt, który uwielbia dżdżownice. Bez wzajemności oczywiście, bo te dżdżownice są po prostu jego pożywieniem, jednym z głównych jego źródeł pożywienia. Łatwo je złapać, są dosyć pożywne. Tylko że borsuk należy do zwierząt wszystkożernych. To jest zwierzę, które je dosłownie wszystko, na co natrafi. Owady, zwierzęta, nawet padlina, przeróżne rzeczy pochodzące od roślin, owoce, korzonki i cała masa innych rzeczy. Co znajdzie, to zje. To jest taki prawdziwy oportunista, zwierzę, które nie ma problemu z wyżywieniem się, z reguły. Druga ciekawostka, oczywiście borsuk w czasie zimy zapada w sen zimowy, tylko że to nie jest taki ciągły sen zimowy. To nie jest tak jak w przypadku niektórych zwierząt, że on uśnie i śpi. W przypadku borsuków, kiedy jest cieplej, kiedy na przykład chce mu się pić, to on się wtedy budzi. Budzi się i wtedy idzie napić się, przejść się, a niekiedy coś upoluje albo coś zdobędzie do jedzenia. Chociaż należy pamiętać, że nawet borsuki w czasie zimy potrafią stracić nawet do 7 kg swojej wagi. Trzecia ciekawostka, oczywiście poza naszym borsukiem europejskim mamy jeszcze borsuka azjatyckiego, borsuka japońskiego. Ogólnie tych podgatunków jest więcej, tylko że dla nas najważniejszy jest nasz rodzimy borsuk europejski. Co ciekawe, największy spośród borsuków, jeszcze ten borsuk japoński niekiedy jest wymieniany jako ten o podobnych rozmiarach, chociaż jeśli chodzi o wielkość tych borsuków, no to źródła podają w cały świat. A ten nasz borsuk potrafi ważyć nawet ponad 25 kg, tylko nie wiem, czy to nie miała być ciekawostka na końcu. Ale pamiętajmy, że poza naszym borsukiem europejskim są też inne borsuki. Czwarta ciekawostka, oczywiście borsuki żyją w norach, norach, które kopią w bardzo skuteczny sposób. Do takich nor jest kilka wejść, to znaczy do takiej całej konstrukcji, ponieważ tam jest wiele korytarzy, wiele takich komnat, wiele takich pomieszczeń i zawsze do tego prowadzi kilka wejść. I w takiej norze, czy też wielu norach, może żyć kilka borsuków. Co bardzo ważne, te nory przechodzą z pokolenia na pokolenie i mogą być zamieszkiwane nawet przez kilkadziesiąt lat. Oczywiście są remontowane, są odnawiane, są rozbudowywane przez kolejne pokolenia, tylko że musicie wiedzieć, że jeśli miejsce jest odpowiednie, tu nie ma borsuków, borsuki podobnież są tam, ale nie wiem, żadnego tam nie spotkałem. Raz w życiu tylko widziałem takiego borsuka Na żywo, o, i to niedawno, to taka nora jest po prostu z pokolenia na pokolenie dalej użytkowana, troszkę się w niej zmienia. Piąta ciekawostka. Bardzo ciężko spotkać borsuka. Bardzo ciężko go niejako sfotografować, czy też obserwować. Są to zwierzęta bardzo czujne. Chociaż może ten ich wzrok jest dosyć ograniczony, tak to nazwijmy, ale węch za to mają doskonały. I kiedy nas zwęszą, to one wolą się wycofać. Chociaż nie oznacza to, że borsuk jest jakiś tchórzliwy. Nie. Borsuk, kiedy trzeba, staje do walki i jest w tym bardzo skuteczny. I chociaż tych drapieżników kilka na niego poluje, to raczej mowa tutaj o polowaniu na młode borsuki. Te dorosłe borsuki bardzo dobrze sobie dają radę. No i szósta ciekawostka, oczywiście na borsuki polowano, teraz chyba też się poluje, nie wiem. Nie znam ludzi, którzy polowaliby na borsuki. I używa się do tego psów. I często powtarzano, że te borsuki potrafią te psy tam zakopać w tych swoich tunelach. Robią tak, żeby po prostu się od tych psów jakoś odgrodzić. A że niekiedy, czy to jakaś nora może się zawalić, czy też może być zakopana, no to te psy mogą mieć duże problemy. Psy tak skutecznie jak borsuki nie potrafią kopać. Siódma ciekawostka, obecnie oczywiście mówi się borsuk, ale do niedawna mówiło się jaźwiec. I to była ta nazwa właściwa. Tylko że z łaciny borsuk to meles. Z łaciny nazwa tych zwierząt to meles, a borsuk europejski to meles meles. Więc jaźwiec, borsuk, meles, jak zwał, tak zwał, ale to są zwierzęta na tyle charakterystycznie wyglądające, że chyba każdy wie, jak borsuk wygląda. Kolejna, ósma ciekawostka. Oczywiście borsuki nie są aż takimi dużymi samotnikami, jak to niektórzy by chcieli im przypisać. W rzeczywistości oczywiście może być borsuk żyjący samotnie, ale najczęściej borsuki żyją w takich klanach, w takich rodzinach, gdzie mamy osobniki dorosłe, osobniki młodociane i dzieci. I co ciekawe, taka rodzina, taki klan może liczyć nawet ponad 30 borsuków, no kiedy te warunki są optymalne. Więc myśląc o borsuku, nie myślcie, że są to takie zwierzęta jakoś bardzo, bardzo samotnicze, czy też samotne. Nie, wręcz przeciwnie. To są zwierzęta, które lubią towarzystwo, potrzebują tego towarzystwa. Przedostatnia ciekawostka, którą już troszkę napomknąłem. Borsuki potrafią być duże, potrafią mieć ponad 90 cm w długości i potrafią ważyć późną jesienią nawet ponad 25 kg, chociaż z reguły ta masa to 15-18 kg w przypadku samców. Samice są troszkę lżejsze. No, tak jak mówiłem, w zimę potrafią te 7 kg stracić, tylko że są to zwierzęta Długie, dosyć szerokie, ale niskie. 25, maksymalnie 35 cm wysokości. I ostatnia ciekawostka będzie dotyczyła ich rozmnażania. Ponieważ okres godowy jest bardzo rozciągnięty od lutego do jesieni i chociaż ciąża trwa te 8 tygodni, to samica potrafi ją odciągnąć w czasie. Nawet o ponad 15 miesięcy. Czyli może dojść do tego, do czego dojdzie z panem borsukiem. I samica, no, są ciężkie warunki, zbliża się zima, nie ma pożywienia, albo jest jakiś inny powód i ona może tak chodzić nawet 15 miesięcy, zanim <laughs> niejako ta ciąża zacznie się rozwijać. Taka ciekawostka, jak to zwierzęta potrafią sobie radzić w tych bardzo ciężkich warunkach. Oczywiście o borsukach można by mówić o wiele więcej, o wiele dłużej. Są już materiały na tym kanale, gdzie to robię, więc bardzo zapraszam do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania, do spojrzenia na inne materiały, do spojrzenia, nie do spojrzenia, tylko do polecenia tych materiałów. Jakoś nie mogę się, ale jak się mówi z głowy, a nie czyta z kartki, to jest o wiele trudniej, ale może też kiedyś będziemy czytać i będzie łatwiej tą wiedzę przekazać. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie, że borsuki są bardzo fajne i potrafią żyć bardzo blisko nas, a my nawet o tym nie wiemy. To są zwierzęta nocne, zwierzęta, które naprawdę trudno obserwować. Dziękuję jeszcze raz za uwagę i jeszcze raz zapraszam do zasubskrybowania, ocenienia, skomentowania i polecania tych materiałów. Na razie.